Kiedy mówimy o tym, gdzie może być ciało zaginionej Beaty Klimek, wchodzimy na grząski grunt między faktem a plotką. W takich sprawach logika i wiedza kryminalistyczna wskazują na kilka typowych miejsc i jednocześnie społeczność rodzi własne, często mroczne wersje wydarzeń. Nad domem Beaty krążyły drony i kamery, ale to, co ludzie szeptali na ulicy i w internetowych grupach, szybko rozrosło się w opowieści o dołach, w zaroślach i starych studniach. Najpierw miejsca oczywiste dla ratowników i policji, tereny wokół domu, ogród, piwnica, szopy, garaże. To są pierwsze przestrzenie, które przeszukuje się natychmiast, bo to strefa, do której sprawca, jeśli zostałby popełniony czyn, miał łatwy dostęp. Potem bliskie nieużytki i przydomowe krzaki, miejsca, gdzie łatwo coś ukryć na krótko. Wreszcie lasy i zarośla poza zabudowaniami, przestrzeń, w której elementy terenu, zagłębienia i wysoka trawa mogą utrudnić odnalezienie. Drugą kategorią są akweny, stawy, rowy melioracyjne, rzeki. W terenie podmokłym ślady zacierają się szybko, a woda kryje. Trzecia, zabudowania nieużytkowane, opuszczone budynki, piwnice, studnie. Dwa miejsca, które w opowieściach lokalnych zawsze pojawiają się jako mogło być tam. Wreszcie wykopane doły. W społecznych narracjach nic tak nie elektryzuje wyobraźni, jak opis świeżo zasypanego dołu za lasem albo w polu. Łatwo wtedy domniemywać najgorsze. W Poradzu, miejscowość, o której mówiły plotki, pojawiła się informacja, że ktoś natrafił na świeżo wykopane zagłębienie w ziemi. Opowieści błyskawicznie rozeszły się lokalnie. Kto znalazł dół, dlaczego nie zgłosił od razu, czy są w nim ślady, czy ktoś go zasypał. W internecie zaczęły krążyć zdjęcia, które miały przedstawiać wykop. Nikt jednak nie potrafił potwierdzić, że jest to powiązane bezpośrednio ze zniknięciem Beaty. Taka niepewność jest typowa. Ludzie chcą zamknięcia, a każdy nietypowy ślad natychmiast zostaje połączony z tragedią. Trzeba podkreślić ważną zasadę. Plotki o wykopanym dole nie są dowodem. W praktyce policyjnej świeżo wykopane miejsca bywają związane z pracami ogrodniczymi, układaniem instalacji, poszukiwaniami grzybów, a nawet ze zwierzętami, które potrafią rozkopać ziemię w poszukiwaniu pożywienia. Śledczy analizują takie miejsca z zachowaniem łańcucha dowodowego, fotografują, zabezpieczają próbki gleby, sprawdzają ślady narzędzi i porównują z materiałem biologicznym. Dopiero badania laboratoryjne i analiza kontekstu mogą przesądzić o związku z zaginięciem.
Mieszkańcy jednak rzadko myślą kategoriami procedury. Widząc wykop, zaczynają dzwonić do sąsiadów, robić zdjęcia, publikować informacje w social media. To napędza spekulacje. To na pewno jej. Ktoś chciał to ukryć. Może ktoś zakopał tam coś strasznego. Takie historie potęgują ból rodziny i utrudniają pracę służbom, bo setki anonimowych tropów rozpraszają zasoby. W tej narracji drony odegrały podwójną rolę. Z jednej strony mogły iść w parze z działaniami poszukiwawczymi. Kamera termowizyjna potrafi wykryć świeże wykopy przez różnicę temperatur lub zaburzenia struktury gleby. Z drugiej strony ich obrazy są chętnie wykorzystywane przez mieszkańców i media, co sprawia, że nieweryfikowane ujęcia krążą w sieci i karmią plotki. Jeśli miałbym zebrać sensowne hipotezy, brzmiałyby: najpierw szukać w otoczeniu domu i miejscach, do których dostęp miała Beata, następnie przeskanować pobliskie lasy, polany i rowy, wreszcie sprawdzić zgłoszenia dotyczące wykopów i świeżych nasypów, ale nie traktować ich automatycznie jako dowodu. Każdy wykop trzeba zabezpieczyć i przebadać profesjonalnie, z udziałem biegłych, archeologów i kryminalistów. W społecznej wyobraźni wykop w Poradzu stał się symbolem nadziei i lęku jednocześnie. Nadziei, że trop wreszcie poprowadzi do odpowiedzi, i lęku, że rzeczywiście znaleziono coś strasznego. Dla śledztwa ważne jest, by odróżniać emocje od faktów. Plotki mogą wskazywać tropy, ale nie zastąpią pracy ekspertów. W sytuacjach takich jak ta najważniejsze jest zgłaszanie podejrzanych miejsc bezpośrednio do policji i powstrzymanie się od publicznego osądzania na podstawie niezweryfikowanych zdjęć czy filmów. Tylko w ten sposób istnieje realna szansa, że każdy sygnał od wykopu w Poradzu po nagranie z drona zostanie sprawdzony rzetelnie i przyczyni się do wyjaśnienia losu Beaty Klimek.